Wygląda to w miarę ok. Może gdybym to trochę ten... Słuchajcie, witam Was pięknie w tym nowym dniu. Dzisiaj jesteśmy w studio tutaj naszym i to będzie studio na żywo, także w dzisiejszym vlogu pokażę Wam, w jaki sposób zamieniam ten stryszek, to poddasze, na studio live'a. O 20:30 Tatiana, moja żona, ma live'a i właśnie przejdziemy do tego stopniowo, w jaki sposób ustawiam takie studio, bo dzisiaj będziemy stosowali wariant może nie najbardziej wypasiony, czyli wariant z lustrzanką, ale z kamerą internetową plus mikrofon dynamiczny. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Na początku ustawimy tło i samą tutaj konfigurację, jeżeli chodzi o stół i krzesło, a później będziemy stopniowo uzupełniali. Ok, słuchajcie, na tym etapie mamy już tutaj tło przygotowane. Powiesiłem też lampki i ustawiłem stolik, krzesło i lampę tą pierścieniową, która zapewni nam efekt 3D. Jak Tatiana będzie siedziała, to mniej więcej będzie miała efekt taki. Oczywiście trochę lepsze będzie oświetlenie. Zgasimy sobie to, a tutaj dorzucimy jeszcze jedną lampę z przodu, także jeszcze tutaj popracuję nad oświetleniem za chwilę i ustawimy komputer, skonfigurujemy OBS, bo będzie dzisiaj nadawała przez OBS, także tutaj będzie podgląd ekranu, mikrofon zewnętrzny, dynamiczny jeszcze i kamerka internetowa.
Na tym etapie mamy już ustawione studio, teraz pozostaje nam tylko konfiguracja tego kompa i to właściwie będzie tyle, bo tutaj większość rzeczy już jest zrobionych, zasilanie podpiąłem, weźmiemy jeszcze zasilacz i zaraz zrobimy próbę generalną. Także teraz OBS i skonfigurujemy kamerę, a także ten mikrofon. Teraz jest trochę za nisko, ale poza tym jest gitara. Dobra, słuchajcie, mamy już przymiarkę za sobą i wygląda to ok. Jednak zdecydowałem się na to, żeby kamerę internetową wykorzystać tu, a lampę pierścieniową tu. Tatiana wygląda w ten sposób. Ja zrezygnowałem z lustrzanki z Camlinka, dlatego że ten MacBook niestety, ten, który kupiła Tatiana, on nie widzi Camlinka i nie widzi lustrzanki, więc pozostaje nam kamera internetowa. Całe szczęście, że ją kupiliśmy. I transmisja za jakieś 2,5 godziny się odbędzie, nie? Wszystko gra. Zrobimy sobie jeszcze próbę, ustawimy Facebook w OBS-ie, klucz strumieniowy i będzie grało. Zaraz zrobimy próbę. I całe studio, jak popatrzycie, wygląda w tej chwili tak. To jest jedna lampa, która tak, no jest ledwo zipie, ale ona jest do wymiany niedługo. Druga lampa promieniówka. Tatiana siedzi tutaj, ma wyżej ten komputer, już się widzi. My też jesteśmy już tutaj. Jest kamera, no i tło. Tło można by jeszcze trochę inaczej doświetlić, ale to jest na razie tyle, nie? Jeszcze tutaj coś zrobimy, bo tutaj nam rzuca taką poświatę. Tutaj wiernie nam asystuje Leniuś. Leonek? No dobry pies. Tak, dobry pies. Też czeka na transmisję. Daj łapę. No dobry.
Szczególnie serdecznie, ale oczywiście też witam bardzo, bardzo gorąco wszystkie osoby, stałych uczestników naszej grupy i naszych webinarów, które są z nami od początku. Jak pewnie wiecie albo i nie,
Gotowe, słuchajcie. Mission completed. Live trwa, wszystko gra. Najważniejsze, że daliśmy radę. Trzy warianty przerabialiśmy, ale okazuje się, że najskuteczniejszy dzisiaj był bezpośrednio Facebook. Żaden OBS, żadna lustrzanka wpuszczona, tylko kamera internetowa plus mikrofon dynamiczny wpięty bezpośrednio poprzez przejściówkę do kompa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Kolejny spektakularny sukces, a na górze trwa live. Także my tutaj z Mileną się gospodarujemy. Was pozdrawiamy. Trzymajcie się i do zobaczenia już w piątek na kreatywnym odcinku. Będzie o tym, jak nagrywać telefonem. Trzymajcie się, cześć!